Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w odcinku czwartym naszej sagi Strefa Zero Day. Witam Was serdecznie i dzisiaj, jak widzicie, nie ma mojego pomocnika. A wziąłem, dałem mu urlop, bo naprawdę już ciągle tylko gada i gada zupełnie bez sensu, tak? A dzisiaj jest taki temacik ludzki, więc lepiej, żeby nie słyszał, prawda? Bo to wiadomo, gdzie to pójdzie, wiadomo, kto to nagrywa, wiadomo, gdzie te dane idą. No i właśnie o to chodzi, tak? Porozmawiamy dzisiaj sobie o danych osobowych i o ochronie danych osobowych pod kątem sztucznej inteligencji. Temat bardzo, bardzo istotny, wzbudzający wiele kontrowersji, mający potężne konsekwencje prawne i tak naprawdę nierozstrzygnięty do dnia dzisiejszego. Więc troszeczkę mówimy o rzeczach, które nie do końca jeszcze prawnie są ustalone, natomiast myślę, że dla Was bardzo interesujące. Ochrona danych osobowych w Polsce w ogóle wzbudza kontrowersje, wzbudza niesnaski. Od samego początku, kiedy mamy do czynienia z RODO, przypominam, to już 7 lat, no to cały czas gdzieś tam słyszę, że to RODO nas ograniczyło. Natomiast ja od samego początku się z tym nie zgadzam, tak? Uważam, że jeżeli chodzi o RODO, jest to jedna z lepszych regulacji, jaka została wprowadzona do Polski. Tylko szkoda, że później troszeczkę się to rozmyło. I myślę, że o to mam troszeczkę pretensji do naszej warstwy politycznej, która potem przez różnego rodzaju lekkie unowocześnienia tego rozporządzenia spowodowała, że niestety, ale to rozporządzenie może nie do końca jest w takiej wersji, w jakiej byśmy chcieli je mieć. No bo tak spójrzmy tak naprawdę, drodzy moi, spójrzmy sobie na to, czy nas coś chroni. Ja wiem, że bardzo często bronicie się przed tym, żeby na przykład, to często mam na szkoleniach taką sytuację, gdzie gdzieś trzeba uzupełnić jakieś dane, tak, bo korzystamy z projektu, korzystamy ze środków unijnych, no i w tym momencie oczywiście musi być 1000 razy wszystko potwierdzone, wiadomo, biurokracja jest nadal na bardzo wysokim poziomie w Polsce i oczywiście gdzieś się wkradają nam nasze słynne peselki i każdy z was mówi, ojej, ale to jest PESEL, ja nie podam, to jest ochrona danych i tak dalej, i tak dalej. To tylko wam przypomnę, że PESEL sam w sobie nie ma nic wspólnego z chronionymi danymi, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, przypominam, że na mObywatelu jest narzędzie, które służy do tego, żeby sobie PESEL zastrzec i może zajmijcie się tym bardziej, bo to jest rzeczywiście istotne i warto sobie ten PESELek mieć zastrzeżony, żeby nikt nie wziął żadnego kredytu na was, tak? A tutaj w przypadku wypełniania dokumentów nie wygłupiajmy się. Naprawdę. To w ilu miejscach są nasze dane osobowe, nie mamy zielonego pojęcia tak naprawdę, tak? A jest tego multum. To, że rozporządzenie RODO jest rozporządzeniem RODO, które ma liczne wyłączenia, no to można sobie zaobserwować na przykładowych rzeczach, chociażby niedawne wybory prezydenckie. No prezydenta już mamy, już wszystkim przeszło. Ogólna wojna polsko-polska myślę, że pomału dobiega końca.
Nam więcej się należy! Ja chcę mieć najwięcej!
Choć nie wiadomo, bo się zbliża rok 2027, więc pewnie będzie wojna od nowa. No ale niech się biją, <clears throat> nic tutaj nie poradzimy. Natomiast podczas wyborów prezydenckich zbieraliśmy podpisy na naszych kandydatów. Znaczy my jak my, ktoś zbierał. No i teraz powiedzcie mi, dlaczego dawaliście swoje dane jakiemuś randomowemu gościowi, który stał sobie na rynku, nie miał nawet żadnej legitymacji, nic, miał jakieś kartki A4 z tabelkami, a wy tam żeście wpisywali adres, PESEL, imię, nazwisko, wszystko. Tak naprawdę jeszcze podpis na końcu, tak? Czyli idealne dane do tego, żeby sobie pójść i wziąć jakiś kredyt, tak? Mało tego, nie zwracaliście uwagi na to, że na górze są inne dane, pod spodem są jeszcze inne dane, a potem co się z tą kartką działo? No, każdy powie, no jak to co, no poszło to do komitetów wyborczych, to potem zostało zgłoszone do Państwowej Komisji Wyborczej i ona to liczyła. Mhm, na pewno. Prawda jest taka, że nie wiemy, co się z tym stało. Wydrukować można było sobie tą listę spokojnie z internetu. Każdy z kandydatów nas prosił, żebyśmy to wydrukowali, tak? Po czym zbierał te podpisy. Jakiś człowieczek, najczęściej innej nacji. Nie będę tutaj jeszcze wojny kolejnej, tak, rozwikływał, ale no prawda jest taka, że niestety tak to było. No i potem te dane znajdowały się w internecie. Tak, znajdowały się w internecie. Zostały sprzedawane. Ja nie mówię oczywiście o wszystkich, nie generalizujmy znowu, tak? No bo większość jednak była zbieranych uczciwie i dotarła do PKW. Ale zrobiliśmy wyłom, tak? Zrobiliśmy możliwość dokonania bardzo prostego oszustwa. Bardzo prostego. Już bardziej prostego się nie dało zrobić. Naprawdę. I ktoś, kto chciał pozyskać nasze dane, to je właśnie pozyskał. A potem je sobie sprzedał i zarobił. To jeden przypadek, gdzie nasze dane były sobie rozdawane. Drugi przypadek to są chociażby księgi wieczyste. No drodzy moi, znając tylko KW, spokojnie sobie wchodzimy na dowolną stronę internetową, znaczy na dowolną, na stronę internetową z księgami wieczystymi i podając tylko numer KW, otrzymujemy wszystkie dane właściciela, łącznie z tym, z którego rodu pochodzi, tak, i ze wszystkimi danymi dodatkowymi a propos tej ziemi. No też niechronione to jest, tak, w żaden sposób, no bo dlatego, bo nie podlega rozporządzeniu RODO. No i takich kwiatków mamy jeszcze więcej, tak? Zgoda na pozyskiwanie naszych danych, jeżeli chodzi o nasze smartfony i tak zwane algorytmy reklamowe, które są zbierane. Dlaczego jak rozmawiacie na temat Włoch, to po 2, 3 dniach rozmowy na temat wycieczki do Włoch nagle nam się pokazują reklamy o tym, że możemy tam pojechać?
Co za przypadek?
No dlatego, że jesteśmy na stałym podsłuchu.
I teraz wracając do naszego AI, które przecież jest cały czas z nami, cały czas się rozwija. Bardzo często padają takie pytania, czy możemy używać sztucznej inteligencji, czy możemy używać naszych czatów do tego, żeby na przykład weryfikować różnego rodzaju dokumenty, żeby tworzyć różnego rodzaju dokumenty, żeby przekazywać tam tak naprawdę dane. No bo jeżeli dajemy mu umowę i prosimy, żeby szczytał nam tą umowę i podał najważniejsze dane z tej umowy, no to przecież przekazujemy tam dane osobowe. Miejcie gdzieś to z tyłu głowy, że my nie wiemy tak naprawdę, gdzie te dane osobowe idą. Nie mamy zielonego pojęcia, bo co? Bo czat AI wam powie, że a nie, no super, oczywiście ja chronię twoje dane osobowe i nikomu tego nie przekazuję. No nie przekazujecie, tak? Czy ktoś z was przeczytał umowę z OpenAI, jak tworzył konto? To polecam przeczytać. W ogóle polecam przeczytać umowy z Microsoftem, z OpenAI, z Googlem w końcu. Może ktoś kiedyś sobie przeczyta. Już nie mówiąc o Facebooku, gdzie mamy dostęp do tej umowy w każdej chwili, możemy ją sobie przejrzeć i zobaczyć, jak wygląda. Pamiętajcie, nie wy jesteście tak naprawdę właścicielami swoich własnych danych osobowych. Zaleca się, a ja bardzo was o to proszę, żebyście anonimizowali wszelkiego rodzaju dane, którymi operujecie. Można sobie tworzyć dokumenty w czacie, nie ma żadnego problemu, naprawdę. Będziemy o tym mówić, zachęcam was do tego w ogóle, żeby to robić, tak? Żeby współpracować ze sztuczną inteligencją, żeby potraktować go jako asystenta. Też w następnych odcinkach wam powiem, jak takiego asystenta się tworzy. Stworzymy sobie takiego asystenta, zresztą jak widzieliście, taki asystent u nas też występuje.
Cześć wszystkim.
Od następnego odcinka będzie znowu. No teraz odpoczywa, tak? Bo jakby jest temat groźny. Nie chciałbym, żeby na ten temat on dyskutował, bo nie wiem, gdzie te dane są przekazywane. Po prostu, najzwyczajniej w świecie. I tutaj nie ma takiej wiedzy, żebyśmy o tym wiedzieli. W tej chwili Unia Europejska kłóci się ze Stanami Zjednoczonymi na temat tego, czyje prawa powinny być uznawane przy materiałach, które są tworzone przez AI. Czy na przykład jeżeli ja utworzę sobie jakiś artykuł, ten artykuł dam do zredagowania do AI, to czy to już jest artykuł AI, czy to jest artykuł nadal mój? No przecież ja przekazałem wszystkie źródła, tak? W związku z tym ja wymyśliłem cały tekst, a on mi tylko to zrobił, żeby to ładnie wyglądało, żebyście mogli to przeczytać, żebyście czerpali przyjemność z tego, że to czytacie, a nie żeby to był kolejny bazgroł. Znaczy nie to, że ja piszę bazgroły, nie? Tylko jakby i tak czat to ładniej zrobi.
No ale z drugiej strony, powiedzmy, mam kolegę, który, no umówmy się, że artykuły tworzy bardzo sztucznie, tak? Czyli po prostu zadaje pytanie do czata i nic więcej i tworzy sobie artykuł. No i też się podpisuję pod tym artykułem. No dla mnie jest to nie fair, tak? Ja poświęcam czas, swoją wiedzę przekazuję, a czat tylko to jakby ubiera w słowa, a kolega nic nie przekazuje, znaczy przekazuje wiedzę ogólną, ogólnoludzką można powiedzieć, ogólnoplanetarną, tak? Z której korzysta sobie czat. No i teraz nie możemy tego na równo traktować. I teraz obecnie jest chyba stan prawny taki, z tego co czytałem z ostatnich akt AI, które zostały wymyślone przez Unię Europejską, że ma to rozstrzygać sąd, tak? Jeżeli są jakieś wątpliwości. No i tu jest kolejny problem, bo powiedzcie mi, jak ten sędzia ma to rozstrzygnąć? W jaki sposób może rozstrzygnąć, czy taki tekst był napisany za pomocą AI, czy był napisany za pomocą człowieka? To ja wam powiem straszną tajemnicę, tylko nie mówcie o tym nikomu. Niech to zostanie tylko między nami. Nie ma możliwości odróżnienia tych tekstów na dzień dzisiejszy. Nie ma. Po prostu nie ma. Chyba że ktoś, kto pisze tekst za pomocą AI, jest kompletnym ignorantem, no to wtedy tak, no bo można rozpoznać mniej więcej tam tą sztuczność tego tekstu. Ale słuchajcie, wystarczy to przepuścić przez parę narzędzi AI, które służą do tego, żeby stworzyć język ludzki z języka czatowego i nie rozpoznamy tego. Programy? Takie antyplagiat AI? Nie rozśmieszajcie mnie. One nie działają. Żaden z moich tekstów napisanych przez AI specjalnie pod zrobienie doświadczenia, czy te programy to rozpoznają, czy nie, nie przeszedł tego tekstu. Wszystkie całkowicie sztucznie napisane teksty, które stworzyłem jako test dla tych programów, zyskały 100% human, czyli nie zostały rozpoznane. No bo jak można sprawdzać algorytm, który się co chwilę zmienia? Ten algorytm się uczy. Pamiętajcie, że to są programy, które cały czas się uczą.
Ja się cały czas czegoś uczę.
Więc nie możemy zrobić programu pod kątem sprawdzania innego programu, który wiecznie się zmienia. No jakby fizycznie jest to niemożliwe. Także uważajcie, dane osobowe bardzo ważne. Na czacie bardzo proszę, żebyście nie zamieszczali dokumentów firmowych, nie daj Boże dokumentów urzędowych. No niestety musimy nauczyć się dbać o własne dane osobowe, nie tylko dane własne osobowe, ale oczywiście przede wszystkim o dane osobowe osób, które nam powierzyły te dane. Przypominam, że podpisujemy zawsze umowę o powierzenie danych osobowych, ale w dobrej wierze. Nie po to, żeby je rozdawać wszędzie, tak? Tylko po to, żeby je chronić. Więc nie zapominajcie o tym. Taki troszeczkę smutniejszy dzisiaj być może odcineczek, ale myślę, że ważny, Żebyśmy nie zapominali o tym. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Będzie weselej, będzie śmieszniej, będzie bardzo mocno kontrowersyjnie. Pozdrawiam.